No, nagrywam ten nieszczęsny film, bo poprzednio nagrałem, ale było słychać muzykę w tle, w tle i słuchałem George'a Michaela i doczepiono się do mnie, że, że to jest nielegalne, że prawa autorskie. A ja tylko słuchałem muzyki, a akurat mikrofon wyłapał po prostu to telefonu. No i źle się zrobiło i musiałem niestety skasować film. Nie będę się przepychał z nikim z, z YouTube'a i tak dalej. Dobra, teraz tak, do rzeczy. Złożyłem to już. Paski do, w dobrym stanie są. Poczyściłem je. Ten paseczek tak samo jest wyczyszczony. Mechanika jest w bardzo dobrym stanie. Teraz tak, odnośnie tego koła tutaj pasowego. Rozebrałem to wszystko, zdjąłem koło pasowe, od spodu jest zębatka i ta zębatka zazębia się tutaj z tymi, z tą resztą zębatek pośrednich i tak dalej. I teraz, żeby złożyć, to pomęczyłem się trochę. Chodziło, że ciężko jest trafić tą spodnią zębatkę na te wszystkie zęby. I co się okazało, że tą zębatkę na tym kole pasowym od spodu idzie zdemontować, wziąć jakiś tam płaski śrubokręt, lekko podważyć i ta zębatka wchodzi. I najpierw wkładamy zębatkę, trafiamy na te koła, prawda? Potem zakładamy, wkładamy, o tak może, wkładamy, taka tulejka jest redukcyjna i na samym końcu wciskamy to koło w to koło pasowe. I ta ośka tutaj, co jest zawleczka, no musi dosyć sporo wystawać. I właśnie mi to nie pasowało, że, że ten bolec tutaj, ta ośka po prostu za mało by tego wystawała. No i co się okazało, tak jak poprzednio mówię, że da się rozebrać to, tą zębatkę no, od spodu. I to by było na razie tyle.